Hej widzowie, dzisiaj pokażę wam szybki poradnik, jak zrobić film interaktywny na YouTube. No dobrze, że więc pierwsze co musicie zrobić to przesłać wszystkie filmy, wybory do właśnie tego filmu interaktywnego, a i jeszcze jedno, jak przesyłacie to wybierzcie wszystkie filmy na niepubliczny. Potem musicie wybrać ten film główny tak jakby wstęp i tam i dalej róbcie to samo co ja, a potem jak wybierzecie wszystko to ustawcie te intro na publiczny. Teraz powinno wam wszystko działać, jak nie działa coś to możecie napisać wasz problem w komentarzu albo spróbować samemu naprawić. Dzięki za oglądanie. Chcę jeszcze powiedzieć, że zrobię serwer Discord oraz nowy film, że więc trzymajcie się i pa.